Nie wiem, czy ten sad pokazywałem kiedyś na YouTubie, czy nie. Jest to sad... Nie, pokazywałem już bez bambusów na zwykłym rusztowaniu. Raz, dwa, trzy, cztery druty. No i tak, jest tu Golden. W zasadzie tu kiedyś miał być Prince, bo tu jest słabsza ziemia. Ale <laughs> przy sadzeniu nie wzięliśmy po prostu z tej kubki co trzeba i Prince w ogóle gdzie indziej jest posadzony, <laughs> a Golden gdzie indziej. Także tak to tu wygląda. Słuchajcie, zaczyna padać. Godzina 11 i znowu zaczyna padać. Trzeba będzie się ewakuować chyba, że przejdzie. Jedziemy. Sekator, pytaliście się, jakim sekatorem tnę. Jest to Ausonia Workit 31. Uważam, z lepszych i najtańszych sekatorów na rynku. Widzowie, widać na korze Goldena pęknięcia kory. Jest tego już w tym sadzie dużo mniej. Było to spowodowane brakiem boru, choć w tamtym roku dawałem, już nie pamiętam jaki dawałem azot, ale chyba bez boru, Salmach z borem lub coś innego, już nie pamiętam dokładnie co. Jest lepiej, bo też dużo do liści dawałem tutaj na tą działkę bor, ale jeszcze na niektórych drzewkach się trafiają takie pęknięcia. W tym roku będę musiał coś więcej podziałać z tym borem lub zrobić po prostu to samo i w przyszłym roku prawdopodobnie już tych pęknięć nie będzie, ale właśnie te pęknięcia wydaje mi się, że są spowodowane brakiem boru, no bo jest tego w tym roku już dużo mniej. Jakbyś ktoś pytał, czy on wolno tnie, czy szybko, to prędkość zadowalająca. Jeśli chodzi o grube, no to praktycznie jeżeli drugą ręką się popnie jakąś grubą, naprawdę grubą gałąź, co nawet nie wchodzi w ostrze, no to można obciąć każdą gałąź, która jest w sadzie i to tym, czy nawet w tym 20-letnim, może nie jakąś tam 5-centymetrową, ale tam do 4 centymetrów na spokojnie można ciąć. Także tak to wygląda z tym sekatorem. Jedziemy. Muszę sobie rozwarcie zmniejszyć na mniejsze i pykamy, klikamy. Właśnie widzowie, bo niektórzy mówią, że oni klikają, kiedy... Co znaczy klikanie? Klikanie znaczy przycinanie drzewa w jednorocznym drewnie. To jest klikanie, tak? Jeszcze niektórzy mówią, że jest coś takiego jak baby click, czyli przycinanie samych końcówek.
A niektórzy mówią, że klikanie to rozcinanie pąków. No nie, klikanie to nie jest rozcinanie pąków. To mógłbym przyciąć, tego nie przycinam. Myślę, że to ładnie tak. Gdzie na końcu jest pąk, będzie jabłko. Coś takiego się stanie. I obcięte. Kuźwa, kto tu skrzynię na polu zgubił? A, ktoś se chyba tutaj bufet robił. O. <laughs> Zmywamy się, bo raz, że 12, dwa, że zaczyna padać i to galancie. Widzowie, dziś chyba będzie padać. Tam się coś paliło? A nie, odbija się. Dzisiaj chyba będzie padać cały dzień, albo do południa. Trafia mi się kurs. Rejestracje zmienione na RW. Pogoda deszczowa, nie idziemy do cięcia. Jedziemy zrobić kurs. Koledze tam ciągnik przewieźć. I potem drugiemu koledze wapna trochę przywieźć, nie? Dobra. Tarcza napisana, wszystko jest, jedziemy. Widzowie, manikiem kurs zrobiony. Byłem teraz na konferencji Agrosimexu. Na początku była rozmowa o glebie, o tym, jak dbać o glebę i co jej dawać, podkład podpieczarkowy i tak dalej, by ta gleba była żyzna i plonotwórcza. Potem pan Binkiewicz pokazał kilka tabel odnośnie stosowania nawozów. Pokazał w tych tabelach właśnie, ja mam zdjęcia tych tabel, może tu wrzucę, albo na końcu filmu. W tych tabelach były zawarte dawki nawozów, jakie potrzebuje dana odmiana jabłek. Powiem wam, że bardzo, bardzo ciekawe też informacje, bo takie dawki możemy sobie porównać z badaniami danej działki, gdzie mamy, załóżmy, Prince'a, tak? I zrobimy tam badania gleby i potem z tą tabelą, którą właśnie mam, można sobie porównać, czy te dawki są odpowiednie dla tej odmiany, tak? Bo załóżmy, siarczan wapnia będzie inny dla Goldena Gali, a inny dla Prince'a. Także tak to wygląda. Był poczęstunek, bardzo fajnie. Ja z ostatnich dwóch paneli uciekłem, bo po prostu musiałem jechać do domu. Także tak to wygląda, widzowie.
Jutro, pojutrze ma padać śnieg, pasowałoby wreszcie ten siarczan, sól potasową rozsypać. Myślałem, że <clears throat> w grudniu, tam większość mówi, że w grudniu sól potasowa, ale ładny księżyc tu, nie? No, w grudniu sól potasowa, a się okazało, znaczy no, a tutaj pan Binkiewicz mówi, że grudzień to jest za wcześnie na sól potasową. Styczeń, luty, ponieważ przepłuka się ta sól potasowa i nie będzie efektów takich, jakie być powinny, więc dobrze, na spokojnie. Tak samo jak i mówił o azocie 5-6 tygodni przed kwitnieniem i kizeryt to samo, nie? No mówię, warto jeździć takie konferencje, bo nieraz parę ciekawych informacji można sobie tam dla siebie zdobyć. Dobra, ja się biorę za robotę. Dzisiaj już nie będę jechał do cięcia, bo już jest po 15. Teraz się nie opłaca, ale mam co robić.